Przypuszczam, że gdzieś tam wokół jej historii będzie, czy nie?
To nie ja, przysięgam wam, to nie ja! Nie mam z tym nic wspólnego, nigdy nikogo nie
Bo i nie.
Serio?
zabiłem!
To czemu uciekałeś, kiedy się u ciebie zjawiliśmy?
Przecież już wam mówiłem, nie zgłosiłem się u kuratora. Nie chciałem wracać do paki. Kiedy zobaczyłem gliny, to spękałem. Nie myślałem, co robię.
Sprawdziliśmy jego zeznanie. Ma alibi na trzy morderstwa.
Ten drań pasował nam idealnie. Kurwa!
Ash? Dobra. Jest tu matka Shauna Marsa. Chcę z panem rozmawiać.
To było kilka miesięcy temu. W środku nocy. Strasznie lało. Ethan wrócił do domu jakoś około trzeciej. Był przemoknięty. Zapytałam, gdzie był, a on zaczął mówić coś o tonięciu, o deszczu. A zupełnie bez sensu. A jego spojrzenie... Było w nim coś dziwnego. Jakby nie był sobą. To może nie mieć związku. Ale, ale kiedy następnego dnia ogłosili znowu kolejną ofiarę, zabójcę z origami. Znajdźcie Shona. Błagam was.
Jestem porucznik Carter Blake, a to agent Norman Jayden z F B I. Według naszych informacji Ethan Mars jest pańskim pacjentem. Chcielibyśmy zadać panu parę pytań o niego.
Przykro mi, ale to niemożliwe.
Że co proszę?
Obowiązuje mnie poufność. W żadnym wypadku nie mogę mówić o pacjentach.
Moim zadaniem jest znaleźć Shauna Marsa i mamy w dupie jakieś pierdolone zakazy.
Od tego może zależeć życie Shona. Niech pan powie, doktorze, co pan wie.
Przykro mi, nie mogę pomóc. Poproszę panów o wyjście.
Musi pan współpracować. Dla własnego dobra.
Pana obowiązkiem jest poinformowanie policji, jeśli podejrzewa pan swojego pacjenta, doktorze.
Czy pan mi grozi?
Ja tylko dobrze panu radzę, doktorze. I radzę posłuchać.
Blake, dość tego. Idziemy stąd.
Zadzwonię na policję i złożę skargę na pana zachowanie.
Doktorze, zaczyna mi pan grać na nerwach. Zależy mi tylko na uratowaniu dzieciakowi życia, więc niech pan będzie tak dobry i powie nam, co pan wie, albo zaraz puszczą mi nerwy.
Blake, przestań! Natychmiast!
Puśćcie mnie! Nie, nie ma pan prawa!
Blake jest jebnięty, nie? Jego metody to szczerze mówiąc, no kurde, są mało powiedziane, że nieodpowiednie. O kurwa. Serio? <laughs> Poważnie? Co to jest za glina, kurwa? Skąd on się urwał? Z choinki, czy co? Siema, Safa, co tam u ciebie?
No, doktorze, zrobimy to po dobroci czy nie?
Co za kość w ogóle?
Wybieraj pan.
Natychmiast puść tego człowieka, bo cię zgłoszę, a wtedy odsuną cię od sprawy.
Mm. Co się z tobą dzieje, Norman? Masz cykora? Już nie zależy ci na ratowaniu Seana Marsa?
Chcę ratować Seana Marsa tak samo jak ty, ale to nie znaczy, że jestem ponad prawem, więc do cholery natychmiast skończ te cyrki!
Ethan Mars cierpi na zaburzenia po śmierci pierwszego syna.
O kurde, jednak zaczął gadać.
Czuję się za nią odpowiedzialny. To rodzaj chorobliwej neurozy. Ma urojenia, widzi martwe ciała. Kilka tygodni temu, po jednej z naszych regularnych sesji, znalazłem to na podłodze. Musiało mu wypaść z kieszeni.
No, wezmę go jako podejrzanego. Cholera. Bardzo źle, bardzo mi się to nie podoba, nie powinno tak być. W sensie, nie wiem, czy to nie jest moja wina ogólnie, nie? Ale, ale no cóż, przypuszczalnie jest, nie? W jakimś stopniu. Eee, siedzisz na Twitchu i się nudzisz? Jak to się nudzisz? Co, nie ma nic ciekawego dzisiaj? Nic się nie działo u ciebie? A wiesz co, u mnie w porządku. Powoli, do przodu. W zasadzie nie mogę nic <laughs> powiedzieć ciekawego za specjalnie. Chciała, chciałabym jakoś urozmaicić ciebie rozmową pod względem tego, co się u mnie działo, ale szczerze mówiąc niespecjalnie. Nic się u mnie nie działo. Pranie dzisiaj robiłam, więc bardzo interesujący temat pod tym względem, nie? No, a niedawno zaczęliśmy Heavy, Heavy Rain, ogólnie rzecz biorąc też całkiem spoko gra i taka psychologiczna pod tym względem, nie? E, bo tak grałeś? Aha. <laughs> Ojeju. No to wtedy rzeczywiście, jak cały dzień w bota grałeś, w sensie tak przypuszczam, że jeszcze coś innego robiłeś, ale gdzieś tam większość tego dnia, no to, no to rzeczywiście przekichane trochę. Z jednej strony fajnie jest mieć właśnie to wolne, z drugiej strony właśnie kurczaki w pewnym momencie kończą się pomysły, co można robić, albo akurat wszystkim nie innym nie pasuje po prostu e, gdzieś tam po prostu datą i tak dalej, żeby coś porobić i, i wtedy człowiek zostaje sam ze sobą i sam nie wie, co z sobą zrobić. To jest przekichane. Eee, nie podoba mi się to. Mm. Okej. Czyli on mógł być jeszcze bardziej dotkliwie pobity, ten psycholog. Okej, okej.
Ash, zwołaj wszystkich. Robimy obławę na Ethana Marsa. Pilnujcie jego domu, dzień i noc. Wyślijcie za nim list gończy do wszystkich agencji. Obstawcie dworce kolejowe, autobusowe i lotniska. Niech wszyscy gliniarze w tym mieście mają oczy otwarte. Jak gość się ruszy, mamy o tym wiedzieć. Tak. Ethan Mars to zabójca z origami.
No szybko to postawił to stwierdzenie, nie? Tak szczerze. Chociaż wszystko też na niego w tej chwili wskazuje, nie? Hmm. Każda strona medalu potrafi być inna pod tym względem, nie? A biorąc pod uwagę, jak tutaj się wszystko rozwieje, przepraszam, to jest mój błąd, że gdzieś tam mu wypadło to origami, ja go nie podniosłam, mogłam to zrobić i, i, i się wkopałam przez to. I mogłam tego uniknąć, chociaż nie mam pewności ku temu. Um, ale mam nadzieję, nie jestem z tego niezadowolony. Mówisz tak nieproduktywny. Ja też jak zawsze, jak mam taki całkowicie nieproduktywny dzień, to jestem dosłownie zła na siebie, że nic nie zrobiłam w związku z czymkolwiek. Bo tak gdzieś tam z tyłu głowy jest takie, że no, mogłam zrobić to, mogłam zrobić tamto, siamto, coś tam. I gdzieś tam człowiek się bije w myślach po prostu, że mógł coś zrobić, ale w sumie nie zrobił, nie? Więc pod tym względem to nie jest zbytnio, zbytnio okej też, nie? Mogłeś okno umyć. <laughs> Muszę jutro będzie pogoda. Co dzisiaj miałeś ładną pogodę? Kto, ty myjesz okna zimą? Halo? <laughs> Jak to tak? Dobra, znowu. Znowu prywatny detektyw. Idziemy zobaczyć.
Okej. Interesuje mnie ten pan.
Nieźle.
Dziękuję. Proszę wejść, panie Shelby. Filiżanka kawy?
Wszyscy go znają, to jest dziwne.
O nie, dziękuję.
Gra pan?
Wiecie, takie mocno zamożne osoby to zazwyczaj nie kojarzą kogoś tak dosłownie z twarzy, nie? Chyba że to było jakieś umówione spotkanie, ale tak czy siak, no kurczę, jest to dziwne, nie? Na plusie było osiemset, a to cieplutko u ciebie, ej, to fajnie wtedy, to spoko. E, Czy to koniec sprzątania dla trzech dni świąt bez beki, nie? A syf jest i tak jeszcze większy, niż był wcześniej, to jest zawsze najlepsze pod tym względem, dlatego ja się cieszę, że ja w tym roku jadę jeszcze do Polski. Mnie ten syf ominie, ale za to czeka mnie y, oczywiście idealnie i oczywiście ja to marzyłam, e, w chuj prania po wyjeździe, jak to po wyjazdach.
Raz spróbowałem. Właściciel pola pewnie nadal mnie szuka.
<laughs> To ciekawy sport. Wymaga siły, ale również opanowania i absolutnej precyzji. Może rozegramy partyjkę? Tutaj nie musi się pan bać, że zniszczy murawę.
Dobra.
Proszę zdjąć kurtkę i wziąć kij.
Dobrze. Dobra. Weźmy ten kij.
Piłki są w koszyku.
Wyboru nie mamy.
Najważniejsze to właściwie chwycić kij.
Nigdy nie grałam zwykłego golfa.
Jest pan gotów?
Mini golfa, tak, ale zwykłego nigdy.
Uderzę.
E. Tak. I co?
No, to dopiero pierwsza piłka. Następną powinien pan uderzyć mocniej.
Chyba nie zaprosił mnie pan tylko na golfa, panie Kramer.
O, dobra, czyli on go znał.
Słyszałem, że wypytywał pan o mojego syna.
Zgadza się. Chcę wiedzieć, czy Gordy ma związek ze sprawą zabójcy z origami.
Dobra, jak to leciało? E, Q i góra. Było trochę za daleko.
Mojego syna nic nie łączy z tą ponurą sprawą.
Więc nie ma się czego obawiać z mojej strony.
Nie ma powodu dręczyć mi syna. Mówiłem, nie ma z tym nic wspólnego.
Ten syn jest za głupi, żeby coś takiego kombinować tak szczerze.
Z całym szacunkiem, panie Kramer, ale to ja decyduję, jak prowadzę dochodzenie.
Też prawda. O.
Mam duże wpływy, panie Shelby. I dobrze płacę za lojalność.
Chce mnie pan kupić?
Ja tylko pomagam panu zrozumieć, co jest dla pana korzystne. Ile pan chce za spokój mojego syna?
Chyba źle się zrozumieliśmy. Nie pogrywam.
Proszę zostawić mojego syna, bo pożałuje pan.
No to już jest groźba, nie?
Miłego dnia, panie Kramer.
A szybko to postawił. Ale mocno się zdenerwował, więc coś tam musi być za uszami. W sensie na pewno coś jest, nie? Tylko pytanie brzmi, czy chodzi mi o to samo, nie? O ile ten ojciec wie, nie? O pewnych rzeczach też, ale szczerze powątpiewam, żeby to ten syn był akurat. Więc to raczej jest fałszywy trop. Coś może jakoś połączone jakkolwiek, ale raczej, raczej bezpośrednio nie. Zagubiony jest na to. Szczerze mówiąc, szybciej bym uwierzyła, że ten ojciec by to zrobił, niżeli ten syn. Mhm. Szczury. O!
Porcelanowe jaszczurki. Nie pasują do reszty tych staroci. Wyglądają na nowe.
No i to tak konkretnie nowe. Chcę z kimś rozbić. O, tu coś jest.
Klucz. Dawaj ten klucz. Jeszcze sprawdzimy resztę. Tego nie wiem, tego nie wiem. Czemu tej nie mogę? Aha, czyli jak już znalazłam, to już nie mogę po prostu, bo tak mi się wydaje. Mhm, dobra. Fajnie. No szybko nam poszło. Jestem zadowolona. Dobrze, nie zaczęliśmy od końca. Okej. Stary telewizor. Nie podoba mi się to miejsce. Ono wygląda, jakby kiedyś tu się coś paliło, nie? Tu kiedyś był pożar. Nie wygląda to na miejsce, które tak po prostu jest zniszczone. Przynajmniej tak na moje. I tu gdzieś tam dostawiono później meble po jakimś czasie. Ale cholera wie. Um, wiecie co, zanim to... Ja bym chciała zobaczyć, czy coś tutaj jeszcze jest, ale chyba nic tu nie ma. Tak po prostu jest ta kuchnia ozdobnie, że tak to ujmę. Dobra.
Ile poświęcisz, żeby uratować syna?
Długo tutaj stać nie może.
Masz pięć minut, żeby odciąć sobie czubek jednego z palców przed kamerą. Jeśli uda ci się to zrobić, dostaniesz nagrodę.
O kurwa. Nie, dobra, wstań. Muszę coś znaleźć. W piździe. Tego się nie spodziewałam. Dzięki, Asefa. Bierz jaszczurkę, bierz jaszczurkę. Nie. Nie wychodź. Zostań. W łazience? Cholera. O, ty nic nie utniesz.
Masz cztery minuty i trzydzieści sekund.
Może złamać? Coś lepsze. Bierz to. To coś siostra? Mam nadzieję. Siadaj. Siadaj!
Nie, nie tak. Kurwa. Dziadzie.
Masz cztery minuty.
No nie. <laughs> Boże. Ja się muszę spojrzeć przecież. Dobra, dawaj. Nie, ty mnie? Okej. Dawaj to. Kurwa, potrzebuję czegoś jeszcze. Shit. Wstań, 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 wstań. Mam mało czasu. Nie masz szkła? Szkła, szkła. Szkła, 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 szkła. Jest piła. Bieraj. To się nada. Idealnie. Dobra, siadaj. Mam wszystko, co potrzebujemy. Dobra. Szybciutko, szybciutko.
Masz trzy minuty i trzydzieści sekund.
Wiem, że mam trzy minuty. Dobra, bierz to małe. Włóż sobie to do paszczy. Raz, dwa, trzy. Bierz tą piłę. Boże, jedynie podoba mi się to. Spróbuj. Co jest grane? Czemu tego nie można zrobić? Dzięki, Sadapis. Co jest grane? Q? E? Jak nie zadziała?
Masz trzy minuty.
No co jest grane? I jeszcze raz. Ostatni raz. Jak nie doszukam czegoś innego. Q. Q. E. I dajesz. Co jest z tym nie tak? Może ten pręt jest potrzebny? Może. Stop. Co jest grane? Zrąbałam?
Nie. Aha, bo to pod innym przyciskiem widocznie było.
Masz dwie minuty i trzydzieści sekund.
Jeżeli tego nie zrobię, to nie uratuję go, nie? Tego młodego. Okropne.
Pod biurkiem.
Ale paskudne. Nie mogę od razu tego zrobić. Roosevelt. Dobra. Tą część już mam rozszyfrowaną. rozszyfrowaną. Ja zrobię wszystkie zadań, będzie mu ciężej to odnaleźć. Muszę się spóźnić. Dzięki, Asawa, za klipa. Okropne, nie? To jest coś takiego, zrób tak na żywca. On co prawda jest na lekach, nie? Bo tam udała, ale kurde, tak czy siak, ja już nie wiem, że one dawno nie przestały działać. O, przynajmniej nic innego już go aż tak nie boli, nie? Znowu wróci do hotelu. Tylko znowu opatrywać się będzie, nie? Masakra.
Poruczniku, przyjąłem. Jesteśmy na pozycjach.
Świetnie. Nikt nie rusza, dopóki nie dam sygnału, jasne? Przyszpilimy go, jak tylko wystawi nos.
Tak jest.
Fakt, że patrol zauważył jego samochód.
Po co to przyszło?
A ja wiem. Ty jesteś profilujący. Myślałem, że czytasz myślę mordercy.
Nie, nie, nie.
No właśnie. Zachowanie Ethana Marsha nie pasuje do profilu psychologicznego zabójcy.
A ja wiem, że sąd wybierze twarde dowody, a nie twoje teorie.
Pierdolę, co ona tam robi? Jak Mars wyjdzie, to baba ma kłopoty.
To jak, porucznik? Zgarniamy ją?
Czy ona wie?
Nie, zostańcie.
Tędy? Byłoby najlogiczniej, nie?
Wchodź do...
<laughs> Także skurczenie w tą stronę się ruszało.
Kiedy Mars będzie wychodził.
Boże.
Ethan, co się stało? Policja, są na zewnątrz. Chyba przyszli po ciebie. Musimy znaleźć inne wyjście.
Ciekawe, czy tylko takowe jest, nie?
Dwa. Co on tam kombinuje? Czekajcie na mój sygnał.
Mało czasu, mało czasu. Dwa. Trzy.
Cholera. Za wysoko.
Jest. Straciłam czas. Albo i nie. Mało czasu.
Ruszamy na mój znak. Zostań tu, Jayden.
Nie ma mowy. Idę z wami.
Dwójka przy drzwiach, zostańcie na pozycjach.
Jak mnie złapią, to mam przekichane.
Ruszamy.
Szybko, chodźmy tędy.
A kurwa, kurwa, kurwa. Jak go złapią, to jest koniec.
Hej, nie ruszaj się! Postrzelam!
Chodź! Szybko!
Nie mogę. Ręce do góry! Ruszaj. Z zaułka wychodzi mężczyzna z kobietą. Z kobietą? Kurwa, to ta dziewczyna, która weszła. Wszyscy na dół! Są w zaułku! Za nimi!
Do metra!
Skręć!
Nie ruszaj się!
Pizda. O kurwa. O kurwa. Ale